Pierwszą z tych prawd to jest właśnie ten oto mąż Boży i jemu podobni. Skąd są? Kim są? Dokąd zmierzają? Co czynią? Dlaczego są dla nas tak ważni? Jak mamy ich nazywać? Otóż, kiedy była na świecie niezmącona jedność wynikająca ze stworzenia, to pełny był obraz tego, o czym mówi szczególnie Apokalipsa. Ta niezwykła harmonia między Stwórcą a stworzeniem. Ogromnie, niezwykle wielkie dzieło stworzenia Bożego. Wszystko z miłości. Czymże jest tak naprawdę stworzenie? Uzewnętrznieniem się Pana Boga. Drodzy moi, umysł ludzki, choćby najpotężniejszy, nie jest w stanie ogarnąć tego. Ale poprzez jakieś przykłady, poprzez swoiste podobieństwo do innych wydarzeń, staramy się jakoś przybliżyć te wielkie prawdy. I pytamy, jak zrozumieć piękno i wielkość stworzenia? I pytanie drugie, które się jakoś tam ciśnie do naszego umysłu. Po co to Bogu jest potrzebne? Otóż jest to do zrozumienia. Przypatrzcie się każdy sobie. Są w życiu naszym takie chwile, kiedy naprawdę jesteśmy bardzo blisko Pana Boga. A jeśli jest się blisko Pana Boga, to w sposób oczywisty korzysta się z tej mocy. Jeśli człowiek spragniony natrafi na swojej drodze źródło, to chciwie pije, żeby się napełnić i dobrze się czuje.
I kiedy otwieramy nasze serca, to chłoniemy Boga. I wtedy jesteśmy napełnieni mocami Bożymi. No i właśnie, jak się potem zachowujemy? Człowiek, który w sobie ma potężną moc miłowania, a ona pochodzi od Boga, to w żaden sposób, choćby nie wiadomo jak chciał zamknąć to wszystko w sobie, nie poradzi. Ma ogromne pragnienie podzielenia się tym darem. Po prostu. I tego nie trzeba tłumaczyć, bo to przeżywacie w sobie. Z tym jesteście na co dzień. Drodzy moi, choćby taki mały przykład. Są tutaj aniołki, ale obok siedzą mamy i tatusiowie. Niechby ktoś, co jest niemożliwe, zaznaczam, policzył wysiłek serca i umysłu i rąk mamy, która to dziecko zrodziła i wychowuje i troszczy się. Czy zdajemy sobie sprawę, kochani, jak to jest kosmiczny wysiłek? A kiedy patrzymy na oblicze tej kochającej mamy, to patrzymy, jak to wszystko z taką lekkością, jakby to jej nic nie kosztowało. To jest właśnie ta moc miłości, która wylewa się z serca i czyni tak wielkie dobro. Jeśli my, ludzie, potrafimy dokonywać tak wielkich rzeczy, to czy uważacie, że Bóg jakby mógł z sobą poradzić i zamknąć to nieskończenie wielkie dobro, które w sobie ma, nie uzewnętrzniając tego? Otóż to. I to, co my tylko w bardzo maleńkim zakresie jesteśmy w stanie odczuć, zobaczyć, zmierzyć, podziwiać, to to jest owoc tej wylewającej się jakby z wnętrza miłującego Boga dobroci, piękna, łaskawości. Mówimy kosmos, dar Boga.
I w tym wielkim, jakby w tym całym pochodzie tego wylewającego się dobra, piękna, bogactwa, pojawia się najpiękniejszy element. Trudno nazwać element. Dziecko Boże, każdy z nas. Zanim przyszliśmy na świat, zanim Bóg stworzył nas, w tym kompletowaniu tego bogactwa stworzył duchy czyste, aniołów. Obdarzył ich niezwykłymi mocami, inteligencją, a potem stworzył człowieka. I widział Bóg, jak się rzeczy będą miały. I aniołowie jako duchy o ogromnej inteligencji, przenikliwości byli dopuszczeni do, do tej prawdy, że przyjdzie taki moment, iż człowiek zgrzeszy, a oni będą posłani do posługi tego człowieka. Rozumiecie sami, że nie wszyscy byli z tego kontenci. Wypowiedzieli posłuszeństwo. Chociaż to posłuszeństwo nie jest takie, jak to my rozumiemy, nakazowe. To posłuszeństwo ma zupełnie inny wymiar. Posłuszeństwo wynikające z doskonałej miłości. I właśnie nie będziemy służyć człowiekowi. I nastąpiło rozdarcie wśród aniołów. Nastąpiło wypowiedzenie posłuszeństwa. I jak mówi Apokalipsa, nastąpiła walka na niebie. Starli się wierni z niewiernymi.
Ale rzecz jasna, jeśli ktoś oddala się od źródła światła, to idzie w ciemność. Jeśli ktoś oddala się od źródła mocy, słabnie. I tak oto zostali odtrąceni ci, którzy w swojej pysze nie chcieli być w sprawach Bożych razem z Bogiem. Drodzy moi, cała historia jest zbezczeszczona przez pychę. Grzech pychy jest fundamentem wszelkiej nieprawości. Ponad wszelką pewność. Gdybyśmy zanalizowali każdy nasz grzech, to gdzieś, nawet bardzo daleko, pierwszym takim pokładem to jest pycha nasza, na różny sposób objawiająca się. No i właśnie, wśród tych, którzy jednak byli do końca i są wierni, są archaniołowie, aniołowie. To są nasi przyjaciele. Im bardzo zależy, aby nas nigdy w życiu nie spotkała tragedia taka, jaka spotkała ich współbraci, aniołów. Bo czy kimże jest szatan? Jest współbratem tych świętych aniołów. On pozostaje nadal współbratem, pozostają nadal współbraćmi, ale odłączonymi, upadłymi. Spotkałem kiedyś pewnego księdza, który z takim trochę żartobliwie wspominał swoje spotkanie z pewnym teologiem. Teolog to jest ten, który zajmuje się nauką o Bogu. Problem w tym, że ten teolog miał pięć lat i mówi: wujku, ja już dużo wiem. Ja wiem, kto to są aniołowie stróżowie i co oni robią, ale wytłumacz mi, co robi ta reszta aniołów. Miał na myśli pewnie i tego męża Bożego, Michała Archanioła. No właśnie. Nam trochę Pismo Święte rozjaśnia, że to są mężowie Boży, których Bóg posyła na drogi nasze.
Albo kiedy dokonują się wielkie dzieła i oni reprezentują Pana Boga. Ten oto mąż Boży jest utożsamiany z tym dziełem obrony świętości dróg naszych. I jest mocny. Obok niego stoi archanioł Gabriel. To ten, którego Bóg wyprawił najpierw do Zachariasza, żeby obwieścił mu, iż syn, który się narodzi, będzie poprzednikiem Zbawiciela. A potem posłował do młodej dziewczyny w Nazarecie, aby jej oznajmić, iż będzie matką Syna Bożego. Jest archanioł Rafał, który staje na drogach ludzkich i pomaga w rozwiązywaniu trudnych spraw, leczy to, co jest zepsute przez grzech, przez nieporozumienie, ale także przywraca zdrowie, które jest cząstką naszego życia. To jest tylko taka, powiedziałbym, bardzo skromna odsłona tego wielkiego świata, który jest tak bardzo blisko naszego Ojca Niebieskiego. To sobie cenimy, że posyła do nas Archanioła Gabriela i każe mu być na naszych drogach, aby nas strzegł, aby nam pomagał w tej codziennej walce, jaką prowadzimy w imieniu Pana Boga. Stajemy codziennie, kochani, codziennie, w każdej chwili w tym, w tych szrankach o wyższe, lepsze wartości. Ciągle mamy za przeciwnika siejącego zło, mieszającego w naszych umysłach, zaciemniającego patrzenie nasze. Wszystko tylko po to, aby oddalić nas od umiłowanego Ojca. My wiemy, co to znaczy, kiedy dziecko zabłąka się z dala od kochającej matki, kochającego ojca. Jaka to jest tragedia.
No właśnie, ale Bóg nie pozostawia nas bez pomocy. Jakże winniśmy być wdzięczni opatrzności Bożej, że ci, którzy na co dzień są tak blisko Ojca, są także blisko na naszych drogach. Amen.